Wy szukacie tego w ogóle jakoś tak?
Tylko...
Nie wiem, że się przesuwamy, tak jesteśmy daleko.
Au, au, au. Spam. Nie lubię spam.
A kto lubi spam?
Wszyscy! Tylko nie ja. Kurde, co to ma być, Heniu? Kurde. Nie kradnij mi życia, dobra?
Nie tylko kradnie życie, ale i manę.
No.
Mana to nawet używa do regeneracji chyba coś takiego. Albo teraz zrobiłem z siebie kompletnego idiotę i nie robi to wcale. Błagam, żeby to z mojej strony był, bo mi się nie chce już tam biegać.
<laughs>
A w sumie sobie TP zrobię, kurwa.
No właśnie, co za problem.
Słychać mnie?
Kończy.
Strony jest.
Kurde, wynocha. Z twojej?
Tylko szybko, szybko, bo zaraz padnę.
No to rzuć TP, rzuć TP.
Rzuciłem.
Dobra.
Słychać mnie?
Tak.
Tak, słychać cię.
Chodź.
Kurde, ja.
Tuż przed śmiercią. Załóżcie swoje tepeki.
Gdzie widmo? Wynocha! Wynocha!
Dobrze pamiętam, jest na jednego hita.
Posuń się!
Idę go tankować, bo ja mam go dość.
Nie ten czar. Nie wiem, na głupa strzela, może trafiam w niego, może nie.
To nie mógł być Horazon.
O, ale moja powiedziała.
Biedaczysko.
Co? Ej, no kurde, odsuń twarz.
Ktoś chce rękawiczki do MF-a?
Do czego?
Magic Finda.
No to pokaż je.
Poszukiwacze.
Jaki był znak?
My, może trójkąt. Może oszczędzimy ludziom tego biegania po grobowcu i szukania tego czegoś.
Kanion magów.
Czy ja się tylko teleportnę do miasta? O, naprawdę.
Nie no, te grobowce to jest łatwo znaleźć. Trójkąt to by jest.
Ale ja bym na twoim miejscu przewinął, bo to jest nudne takie chodzenie po tych grobowcach.
Nie no, przecież to jest chwilunia, no.
No, daj spokój. No i tak muszę iść do miasta na chwilę. Dobra, przyjdę. To ja cię tam zostawiam samego.
Ja sobie dam radę, kurde.
Ach, tak. Następny poziom będą bagna.
Których nienawidzimy.
Bagna. Tak. A czwarty będzie świetny.
Ciutki i związły.
Tak, czwarty jest najkrótszy i najfajniejszy.
Mówi ten, który go nie przeszedł do końca.
Przeszedłem go. A może nie, masz rację, nie przeszedłem tego. Co ja robię? Co ja robię, powiedzcie mi, co ja robię? Dobra, będę...
Pan Zniszczenia.
Zaraz dojdę do was, chwilka.
Dobrze, że do nas, a nie czego innego.
Ale śmieszne.
Ale ty hity sprzedawałeś Drogananowi. W ogóle ci muszę oddać twoją zbroję dwusoksową, bo ona mi strasznie zaśmieca ekwipunek.
Teraz to ja sobie mogę ją, wiesz, w dupę wsadzić.
Jestem przeciążona.
Bo ucha nie chcę.
Do ucha se wsadź właśnie.
Ty miałeś ucho godła.
Co?
Skąd ty miałeś ucho godła?
Kogo?
Godlo.pl.
To nie moje. Tutaj se leżało.
Mam dla ciebie ten... Z emerald ze skazą.
Pokaż, zaprezentuj. Dziękuję bardzo.
I rubin ze skazą jeszcze mam, i diament pęknięty, i takie tam badziewie.
No to dawaj to!
Ej, młody człowieku.
Ten co cheat w ogóle wszystko nosił ze sobą. Już mi się miejsce kończy.
To
Ej, jaka, masz jakieś... No... Słowo runiczne na dwa soksy?
Aj! Ej, zaraz wyłączyłeś wideo?
Nie.
Ach.
Dobra, sorry, jeszcze będziemy później robić, no przecież...
Rzuć TP, Saren.
Już.
Za ręko.
Daj. Trójkąt. Szukam trójkąta.
Okrzyk.
Co?
Okrzyk.
Nie drzyj papy.
Podnosi na duchu. Ej, czekaj, czy mnie mielisz? Nie.
Nie, trójkąt, trójkąt. Kwadrat. Gwiazdka. Gwałciciel.
No to za pięść.
<laughs> Gwałcąca pięść. <laughs>
Jak to się nazywa?
Trójkąt. Jak się nazywało?
Nazywał.
Jak ona się nazywa ta pięść?
Gwałcąca.
Nie, jakoś inaczej, nie pięść gromu.
Ale... A nie, nie, chyba nie jakoś... Nie, wiesz, nie pamiętam już.
Nie. A nie, tylko nie z żuku.
O!
Będę tankować.
Nienawidzę i żuki!
A, nie będę ich tankować. Wy sobie nie zdajecie sprawy, ile ich tam jest.
Wiem, widziałem, bo tam wszedłem. Nie mogę tam celować.
O, ile soksowe są te zbroje? Jak 4 to mamy super mega ekstra farta. Ktoś te starcze? Nie.
Nie.
Wracam się do miasta, panowie, panie, dziewczynki.
Soksowy.
Ile?
Dwusoksowy, dwusoksowy. Jedna eteryczna daje 24, jedna nieeteryczna daje 18.
Kurde, baran. Tam zapas ich jest.
Ktoś jest zainteresowany?
Nie.
Jak nie, to wyrzucam.
Wywal. Pomóż!
Okej.
Szukam, a tak w ogóle szukam ostatniego bossa na tym.
Wypełniamy ostatniego questa i to jest, moim osobistym zdaniem, to jest najtrudniejszy boss w całej grze.
Też tak myślę. Sądzę.
Nie, dla mnie nie. Dla mnie...
Zobaczysz sobie, on ma aurę mrozu, jak będziesz miał aurę mrozu, to będziesz wrzeszczeć po...
Wiem jak ja go zabijałem już, nie martw się.
A, ta, sam.
Sam nie.
Sam zabiłeś.
Z kolegą.
To są praktycznie nie do zrobienia.
Nie no, ja tam przy...
No zabił mnie! Rzuć tepekiem. Ja nie wierzę.
Rzuciłem.
Nie, nie trafiał we mnie, nie trafił i w pewnym momencie trafił i mnie zabił.
To po prostu...
Kto rzucił TP mi?
Ja ci rzuciłem, żebrane długo nie grane.
Ten.